Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażemy Wam klatkę świnki morskiej. No i wpadajcie na kanał.
Wewe Spacja Chomik 1.
No dobrze. Najpierw co tutaj mamy, to jest pięterko.
Nie, to jest takie tam, żeby mogła poidełko.
Dobra. Tutaj jest poidełko. Następnie mamy domek. Miseczkę z jedzonkiem i chyba miseczkę też na jedzonko. Więc jak widzicie, no tutaj jeszcze jest i krzesełko, coś takiego. No i tak, jak widzicie, klatka jest dosyć duża i żeby nie było hejtów, w sensie świnka jest sama, dlatego że już po prostu dowiedziałyśmy się o tym, że trzeba mieć drugą świnkę, jak ona już była za stara, po prostu na drugą świnkę.
Panko.
No i jak widzicie, pije sobie. Klatka jest dosyć duża, naprawdę duża. Tutaj mamy jedno otwarcie. No i tutaj po prostu.
Ozdoby ma
Tak, ozdoby są piękne, druciane. No jakby co, to ona tego chyba nie gryzie. Jest dla niej po prostu za wysoko. Tutaj jest sianko, koszyczek. Tam jest, co tutaj jest?
To jest takie suszone trawa. Można
Tak, tutaj jest koszyczek, jak już mówiłam.
Późno.
Trawka. Łopatka tutaj też jest.
Do bubciów.
Tu. Chyba to są przysmaczki, takie serduszka.
Nie, to są takie witaminki.
A, to są witaminki, przepraszam. Ja się nie znam na świnkach. Tutaj jest po kolbie, taki też może być gryzaczek, może zawiesimy. Będzie mogła sobie ścierać zęby. Swoje zębisko malutkie. Tak, zawieszone.
Jakie znowu malutkie.
No dobrze, no może nie malutkie. Jak już mówiłam, szpatułka. Chyba taki kosz.
Na bubki?
Tak, tutaj jest jeszcze więcej sianka, z tego co się nie mylę. Torba?
No.
Chyba to, tak, tutaj jeszcze jest opakowanie po koniecznikach. O, tutaj jest babka lancetowata. No i tutaj są jakieś reklamówki, pojemniczki i szczotka. No i to tyle. Myślę, że jest dobrze. Klatka jest naprawdę duża, bardzo duża. Karma się skończyła, ale niedługo będzie, dlatego jej nie było widać. Jeszcze raz Lilka, a teraz pa.